The hell, this game so easy. Okej. Okej. Okay. Witam was wszystkich z tej strony Floxy, a to jest kolejny odcineczek z naszego kochanego Slenderka. Bardziej z gry. Eh, whatever. Eee, ostatnim razem skończyliśmy przed jakąś kopalnią chyba. Nie pamiętam, w którą to stronę było. Ale... Mm, o, chyba znalazłem. Eee, nie wiem, co się robi w tej kopalni. To jest chyba kopalnia. A to wygląda jakby... Mm. No, pod kontrolą jest crouch. Dlatego nie zauważyłem wcześniej, czy... Ech. Anyway. Karteluszka. Mm. Okidoki, jakiś tam pan C R, czy tam pani? To chyba był pan. E, wspomniał swojemu lekarzowi tą całą jakąś tam sytuację. Chce, żeby przyszedł? Czy żeby przyszła jakaś tam osoba? Bla, bla, bla i chce, żeby... O, tego się nie da. Okej, sadgę. Nie da się otworzyć. Chcę, żeby tutaj przyszła ta osóbka sobie i przyszła do tego parku za ich tam magiczną, za magicznym domem matki ich, jej, jego, nie wiem. Żeby zobaczyć, że nic tu tak naprawdę nie ma i że nie mają się czego bać i w ogóle, żeby pozbyć się traumy. Cóż, e, biorąc pod uwagę to, co się działo w nocy, to chyba się nie udało i nie wiem, czy miałoby to prawo się udać, ale och well. Jaki ja mam fajny cień.
W ogóle trochę naprawiłem sytuację z F P S-ami, nie wiem, czy jest to zauważalne. Fajna muzyczka. To z daleka wyglądało, jakby on się uśmiechał, jakby ten cień pod jego twarzą był uśmiechem takim. Och nie, jakiś dzieciak, to jest ten sam dzieciak chyba, co zaginął wcześniej, nie wiem. Eee, coś tu jest? Cokolwiek? Anything? Something, anything, nothing. O, a jednak. Cza- o nie. Okej, nie zamierzam was zanudzać tym. To już jest trochę... To jest trochę za długie, ale generalnie to gościu tutaj się żali o tym, że nie umie za bardzo w życie i, i, i życie daje mu w życi. Jakby to ująć. W sensie nie radzi sobie z życiem i jest mu bardzo ciężko. Aczkolwiek wiem, jak możemy mu pomóc. Wystarczy, że zostawicie lajka pod tym filmikiem i subskrypcję z dzwoneczkiem. Tak swoją drogą zachęcam. Coolman Mining. And, oh, mm, mm. E, czyli, że ta kopalnia się zamknęła i e, wszyscy, wszyscy, wszyscy zostali takie uuu. Z którego roku jest ta gra? Nie pamiętam, ale troszkę już stara jest. A, fajny ten, fajny cień. Szkoda, że nie mogę zobaczyć swoich nóżek. Nie no, jestem facetem czy kobietą? Chyba jestem kobietą. Tak to trochę wygląda. This body. Ne, anyway. Uh, dostają sobie tam paychecki, w sensie kasę i do widzenia, powodzenia w życiu dalszym i tak dalej. Eee, Okej. Po pierwsze jestem geniuszem, bo zatrzymam właśnie nagrywanie i będę musiał to sklejać. Och, whatever. A po drugie, e, na razie wam to streszczę. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie, żebym to wam streszczał, czy żebym wam to próbował tłumaczyć na polski. Em, generalnie gościu potknął się, upadł, jego latarka się zepsuła i prawie umarł w jakiejś jaskini. Potem się obudził w wysokiej trawie, zobaczył tą typiarę jakąś tam, nie wiem, nie wiem kogo.
Ale zobaczył ją i nie mógł zwrócić jej uwagi na siebie i, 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 i... O, super, nie mogę tego otworzyć. Trochę lame. A wie, skoro nie mógł zwrócić jej uwagi, bo ona sobie oglądała T V, no to sobie odszedł, nie mógł myśleć, e, nie mógł myśleć jasno i, i to tyle, nie? No, okej, już się to coś dzieje. Nie wiem, co to było, ale było to dość ciekawe. Hello. No, zablokowane, o jaka szkoda. Really? To wyglądało przez chwilę jak jakiś turet. W razie utraty prądu, power shortage, whatever, e, wszyscy pracownicy muszą z-, wynieść się z kopalni przez, e, windę awaryjną tak szybko, jak tylko to możliwe. Do zasilenia wind proszę aktywować, e, zapasowe generatory poprzez, e, ground level of the complex. Aha, six generator. Aha. Musimy jakieś tam tego. Czyli trzeba sześć jakichś tam generatorów uruchomić i zgaduję, że będziemy ryzykować przy tym swoim życiem. O, wszystko ze mną w porządku, Kate. Las jest piękny, proszę przyjdź i zobacz. Znajdę cię, więc abyś mogła zobaczyć. Jest tak pięknie, Kate. Zostaw biedną Kasię w spokoju. Kasię? Tak, Kasię, nie? Dobrze mówię. O, hello. Moment. Coś tutaj. Mogę tutaj kliknąć coś? Nie mogę nic kliknąć. Sadgę. Och.
A, czyli że ta kopalnia została sprzedana. Aha. Jak będziecie chcieli, żebym wam to przeczytał, żebym wam to polektorował, to nie wiem. Zrobię specjalny odcinek, w którym będę czytał to po polsku, nie? Okej, to definitywnie bardzo było straszne, że coś tam chodziło. W ogóle nie spodziewam się takich rzeczy. A. Mam wrażenie... No really? U, fajnie. Hello. Ciemno troszkę. Muszę się wydostać. Musimy się wydostać, whatever. Trzeba stąd wyjść. W każdym razie. Spoko. To już zakumałem. Zgaduję, że mam ten generator odpalić, ale... Ale ja nie jestem taki głupi. Ja wiem, co ja mam robić. Aha. Dostań się do wieży. Super, to wiem. Mam się dostać do wieży jakiejś. E, coś tego, coś tu jest, jakieś znajdźki, coś, cokolwiek. To coś musi być, prawda? Nie. Nudno. Szkoda. Da się po tej drabinie wejść? Pewnie nie. Nie, ale smutne. Mogę otworzyć te drzwi? No, muszę iść tutaj. Ale muszę wszystkie te. Dobra. Creepy troszeczkę. E, rozumiem, że zaczyna się zabawa, prawda? Slendy też mnie będzie gonił, nie? Czuplaczek nasz kochany. Okej, kolejny generator, to przynajmniej wiem, gdzie jest. Zostawię sobie go na później, bo znam takie tego ty... Okej, tak.
Się wątpię, żeby to było gdziekolwiek w kiblu, ale... Coś w toalecie jest? Coś? Nie no, czysto. Moment, mamy już cztery generatory. I one są szalenie blisko siebie. Ale biorąc pod uwagę to, że są tak blisko siebie, to za każdym razem, kiedy ginę, to będę musiał je nowo ogarniać. Czyli, że- no bo są tak blisko siebie, nie? Jakby były daleko, to obstawiałbym, że one tam po prostu są. Ale to raczej R N G. Hmm. Mm-hmm. Yellow! U, jak tu fajnie. Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. Jak subcio. Stąd przyszliśmy. Tia. Czarny ten grzyb taki. Niefajna sprawa generalnie, ale... Oh well, what can I do? U. O, kolejny generator. Mamy już pięć generatorów obczajonych. Czyli idę tu, wracam się tamtędy. Okej. I ewentualnie jak będą jakieś potworki, to ja staram się kiwać na luzaczku. Ha! S, sabyczki. Hallo, wie geht's? Galo?
Okej, znalazłem wszystkie generatory, I do not care. I guess, że to robię? Fajna muzyczka. Jesteś easy, bratku. Moją... Nie no dobra, nie będę mówił tego. No to ja cię po prostu będę trzymać, jelo, no. A, ja muszę iść chyba...
Okej. Trochę się zgubiłem. Tak. Troszeczkę. To było dosyć interesujące. On tutaj jest, nie? Nie wiem, to naprawdę komicznie brzmi. Okej. Slędziaczek, przyjemniaczek się dołączył. Ja chcę tam zejść na dół. Jak to się schodzi? A, dobra. Okej. Chyba wykminiłem. The hell, this game so easy. Okej. Okej.
To serio wszystko, co on robi? No to już tak szybko zrobiłem? Nie no, come on. Musi być coś trudniejszego tutaj, prawda? Nie, to, to elo, papa. No, okej. Okay. O, jak słodko. Nie mogę się w ogóle ruszać. Sadgę trochę. Mam nadzieję, że to nie dlatego, że się zgliczowałem czy coś. Bo nie zgliczowałem się, prawda? Dobra, zobaczmy, co ja jeszcze tutaj mam do roboty. To było... Okej. Cóż, ee... wygląda na to, że no ten odcinek to to by było chyba tyle. <laughs> Bo właśnie załadował nam się nowy chapter. A ja nagrywam jeden chapter na odcinek. Tam jest światłość. O mój Boże, tam jest światłość i mam bardzo mało baterii w kamerze. Mniam. No ale cóż. To, co jest tam, wszyscy dowiemy się w następnym odcinku. Bardzo, do, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. No i do następnego. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.